Pamiętacie może swoje pierwsze domki, które zbudowaliście w Minecrafcie? Ja chyba nie pamiętam, ciężko mi sobie jakoś je przypomnieć, bo było ich mega, mega, mega i jeszcze raz mega dużo. Ale za to pamiętam jedną rzecz. Grałem kiedyś bardzo, bardzo dawno temu na takim jednym serwerze i zbudowałem tam taki oto domek. Dokładnie, tak jak widzicie za mną. Był po prostu przepiękny, no. Kiedyś to po prostu było dla mnie mistrzostwo świata. To był najpiękniejszy domek, jaki tylko potrafiłem zrobić. I chyba każdy z was kiedyś taki zrobił, no nie oszukujmy się, no. Teraz mi za niego mega wstyd, bo wygląda okropnie, ale od tego jest dzisiejszy odcinek, żeby go naprawić, więc posłuchajcie. Postaramy się dzisiaj naprawić, kurde bele, mój domek z bardzo, bardzo dawna temu. Ile to mogło być lat temu? Tak myślę sobie, że co najmniej pięć, albo nawet więcej. Ale wiecie, no nie zacznę, póki nie zostawicie łapeczki w górę oraz subskrypcji na tym oraz na moim nowym prywatnym kanale, który rusza już niedługo. Tam również będzie Minecraft, więc zapraszam was mega serdecznie w tym momencie. Nowy kanał, macie do niego linka w prawym górnym rogu ekranu. On niedługo rusza, dokładnie. A my teraz co? No zaczynamy nasze wyzwanie. Ogólnie tu obok jest jeszcze drugi domek, taki bardzo podstawowy, który na pewno każdy z was kiedyś w Minecrafcie zbudował, również ja, co, co po prostu jest głupie, ale no wiecie, no każdy kiedyś w Minecrafcie zbudował taką mega prostą bryłę i również z niego postaramy się później coś wyskrobać, ale zaczniemy sobie może od tego i spróbujemy w jak najkrótszym czasie przerobić go na mega epicki domek. Zacznę może od tego, że usunę z jego rogów właśnie to zwykłe drewno, mimo tego, że ono tam dalej będzie później, ale to zaraz zobaczycie, to chciałbym je sobie usunąć. Ogólnie domek ma dwa piętra, jak widzicie, jest bardzo duży, bardzo wszechstronny, ale na dzisiejsze czasy jest po prostu brzydki, tak się nie buduje, przepraszam bardzo, proszę tak nie budować w żadnym wypadku. Przy okazji możecie ten odcinek potraktować jako taki poradnik, jak budować lepiej, także posłuchajcie, wezmę sobie drewno e, i wybuduję je właśnie mniej więcej tutaj, na wszystkich rogach. Co prawda wcześniej to już było drewno, tylko że ono było w tym miejscu i ta ściana była strasznie płaska, a teraz dzięki temu zabiegowi, że to drewno przenieśliśmy do przodu, ta ściana będzie bardziej w trzy D. Tak, trzy D to jest dobra nazwa. Co tu w ogóle robią te okna? Proszę je w tym momencie usunąć. Co tu to piętro robi? Ten domek będzie miał jedno piętro, nie będziemy się bawić w jakieś dwa pięterka. Usuwam te wszystkie okna, mam ich dosyć, zostawiamy po prostu puste ściany. Jejku, to będzie serio mega gruntowny remont. Ale cóż, no usunęliśmy wszystkie ściany, więc możemy w końcu zrobić okna, tylko w inny sposób niż ostatnio. Czyli na przykład jedno tutaj, jedno tutaj, tu może być kolejne, tu mogą być drzwi, no i po drugiej stronie dokładnie to samo. No i powiedzcie, że od razu to wygląda lepiej. No teraz to to już ma jakieś ręce i nogi. Buduję to kompletnie na spontanie, więc bladego pojęcia nie mam, jak to wyjdzie. E, teraz w ogóle stawiam takie, takie poprzeczne filarki, łączę je ze sobą, e, aby to było bardziej jeszcze fajne w trzy D. No to no wiecie, o co mi chodzi. Dobra, nie wiecie, kurde bele. No chodzi mi po prostu o to, żeby połączyć te filary, żeby to miało ręce i nogi. Dodamy sobie również na złączeniach takie wystające elementy, bo chyba sami mi przyznacie, że te złączenia nie fajnie wyglądają, przynajmniej mi się one mega nie podobają, więc w takich wypadkach uwielbiam właśnie robić takie po prostu wystające elementy, które wyglądają tak, jakby tutaj były takie mega długie deski, właściwie belki ułożone jedna na drugiej. No dodaje to epickiego efektu, chyba się zgodzicie, nie? No i od razu lepiej, spójrzcie, przypomnijcie sobie, jak wyglądał tamten domek i przypomnijcie sobie, jak wygląda ten.
Według mnie jest po prostu niebo a ziemia. To tu w ogóle chyba niepotrzebne, więc ja to szybko usunę, tak samo jak daszek, bo nasz dach będzie wyglądał kompletnie inaczej, a wykorzystamy do niego może jakiś inny kolor. Swoją drogą pamiętajcie, że jeśli budujecie domki, nie używajcie tego samego koloru, którym budowaliście ściany do dachów, bo według mnie nie wygląda to zbyt fajnie i naprawdę ciężko jest zrobić coś, żeby wyglądało to ładnie w takim sposobem, więc serio, użyjcie jakichś innych kolorków. Na przykład tak jak ja, ciemnego drewna do jasnego drewna i to jest całkiem fajne. Już chciałem robić tutaj taki prosty daszek, ale tak teraz sobie myślę, czy nie lepiej wyglądałoby tutaj coś bardziej nietypowego. Na przykład, o, zobaczcie na to, jakbyśmy zrobili tutaj coś takiego, to chyba prezentowałoby się pięćset razy lepiej. Wow, ej, ale ten domek będzie ładny. Wypełnię to od razu tutaj w całości. Wypełnimy sobie to w środku jeszcze innym kolorem, albo kurde, jeśli mamy właściwie obramówkę innego koloru, czy obramówkę, wiecie, tą ramkę dookoła, to może jednak w środku użyjemy dębowej płyty, powinno to wyglądać nawet fajnie, zaraz to wszystko sprawdzimy. Hop, hop, hop i dobra, mamy taką mniej więcej próbkę, sprawdzamy od zewnątrz, albo nie, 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 czekajcie, wiecie co, jednak to był zły pomysł, chyba lepiej będzie użyć tutaj całej, na całej długości, na całej szerokości tego dębowego drewna, bo no jest fajniejsze, chociaż no, no nie wiem, zaraz to przetestujemy, bo to o to chodzi, żeby przetestować. No wiecie, robię to na spontanie, więc ciężko mi wymyślić, kurde, na bieżąco, czy to będzie na pewno dobrze wyglądać, więc muszę posprawdzać takie rzeczy. No myślę, że jest całkiem spoko, także zapełnijmy sobie tutaj te boczne ścianki, no i nasz domek będzie prawie gotowy, znaczy, no nie prawie gotowy, jeszcze sporo do zrobienia, ale ta główna część będzie prawie gotowa, ta główna, jakby ta, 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 ta podstawa to wszystko. Dobra, mamy to, czas wstawić szyby. Ej, ale to tu brzydko strasznie wygląda. Halo, co ja tu mogę zrobić, żeby to ładnie wyglądało? Czekajcie, bo, bo to serio jest tak mega brzydkie. Nie wiem, na ile to jest dobry pomysł, ale jeśli postawimy tutaj taką małą wiatę, czy taki mały balkonik, chociaż to nie do końca będzie balkonik, bardziej taki mały daszek, który będzie w tym miejscu, może to zniweluje troszeczkę ten wygląd tego wszystkiego i to może być na przykład miejsce na siano, bo czemu nie? Jako że ten domek nie jest jakiś nowoczesny, to postawmy sobie tutaj siano, no. W każdym domu musi być składowisko na siano, potwierdzone normalnie klinicznie, tak? Tak musi być. Dobra, jest sianko, no i chyba to troszeczkę zniwelowało tam ten brzydki wygląd i nawet wygląda to spoko. O, dobra, teraz to już w ogóle gituwa, więc zostawmy tak jak jest. Co prawda nadal nie jest to najpiękniejsze na świecie, ale jest już lepiej, zdecydowanie lepiej. I zajmijmy się wcześniej wspomnianymi dekoracjami, czyli co nam będzie potrzebne? Między innymi na pewno szyby, na pewno będą nam potrzebne jakieś płotki do dekoracji. Wezmę sobie te i może jeszcze jakieś ciemniejsze. Szyby tradycyjnie lecą w okna, bo tak szczerze mówiąc, gdzie indziej mogą być szyby, no jak nie w oknach właściwie. Dobra, kurde bele, znowu głupoty gadam. A płotkami ozdobmy sobie te filary, które są w tym miejscu i myślę, że doda to jeszcze lepszego efektu. Chciałem coś wcześniej jeszcze włożyć w tych wnękach, bo wydają mi się strasznie puste, ale chyba jednak lepszym pomysłem będzie po prostu posadzenie tu jakichś roślinek i to będzie dobrze wyglądać, no. No, mówiłem, roślinki zawsze dodadzą swoje. Jest to trochę zarośnięte, ale może trochę mniej symetrycznie, na przykład jakoś tak. No i jest całkiem gites. Nie chcę jakoś specjalnie przekombinować, więc wydaje mi się, że tak jak wygląda to teraz, jest po prostu pięknie. Także porównanie, tak wyglądał domek wcześniej, A tak wygląda domek teraz. Myślę, że zmiana jest zdecydowanie na plus, ale to wy ocencie w komentarzach. A my zaraz przejdziemy do tego domku i spróbujemy zmajstrować z niego coś nowoczesnego, ale chciałbym jeszcze dookoła oblecieć tego, bo serio, mi się bardzo podoba i mega chętnie bym w nim zamieszkał. I chyba fajnie w środku lasu by wyglądał, co nie? Tak, zdecydowanie ten domek w środku lasu to byłoby mistrzostwo świata. Także jeśli szukacie jakiegoś domku do środka lasu, to jest idealna propozycja, a my lecimy do tego tutaj kwadrata. Znaczy bardziej prostokąta. Od tej strony kwadrata od góry, ale prostokąta od boku. No jest to mega prosta bryła, jak widzicie. Chyba każdy z was kiedykolwiek w Minecrafcie coś takiego zbudował. No ale ja wam pokażę, że w kilku krokach można zbudować coś o wiele lepszego i naprawdę nie zajmie to długo. Tak jak powiedziałem wam przed chwilą, postaramy zrobić z tego coś nowoczesnego. Mam kilka takich podstawowych rzeczy, które zawsze, jakby podstawowych rad, które stosuję zawsze przy budowie domków nowoczesnych i przede wszystkim są to bloki, dobór bloków. Zawsze wybieram mniej więcej te same, bo są według mnie najlepsze, czyli właśnie te trzy bloki: szary beton, biały beton oraz deski świerkowe. No według mnie one są po prostu przepiękne i fajnie ze sobą współgrają, no i po prostu są nowoczesne. Chyba sami przyznacie mi rację, że to właśnie z nich najczęściej buduje się nowoczesne domki. E, no i co jeszcze jest w nowoczesnych domkach mega ważnego, to to, że one nigdy nie są kwadratowe, tylko zawsze są takie wymyślne. Więc już od razu dodałbym, kurde bele, mam rozkminę. E, chyba jakieś pięterko tutaj od góry wystające. Aktualnie to wygląda źle, zdaję sobie z tego sprawę, ale myślę, że w kilku krokach, naprawdę za dwie minuty uda nam się zrobić tu po prostu z tego coś pięknego. Także mamy teraz dwie bryły, betonową oraz drewnianą. Jedna od drugiej wygląda po prostu, jakby były odsunięte od siebie, jakby jedna była nałożona na drugą. To jest bardzo często stosowane w domkach nowoczesnych. No i myślę, że i tym razem się fajnie tutaj będzie współgrać to wszystko, no. Chciałbym teraz użyć gdzieś biały beton i wydaje mi się, że najlepiej było zro- by zrobić z niego jakieś takie paski. Tylko pytanie jakie? Może na przykład coś takiego przez całą tą kopułę? Sprawdź kopułę, znaczy bryłę, sprawdźmy to. Dobra, je jest w takim razie jeden, możemy obok postawić drugi, przykładowo w tym miejscu i zobaczmy, jak to się wszystko będzie prezentować. O, ej, powiem wam, że wygląda to dobrze, tylko przesunąłbym jeszcze to o jedną kratkę w tą stronę, żeby to jeszcze bardziej wystawało. No i taki domek, już to rozumiem po prostu, w takim to można mieszkać. Nawet nie musieliśmy zbyt dużo kombinować, wystarczyło, że postawiliśmy tutaj kilka bloków z betonu oraz kilka bloków z białego betonu. No jakie to jest piękne i już teraz wygląda według mnie elegancko. Tylko jeszcze przydałoby się zamienić te drzwi od razu, albo w ogóle je przestawić w inne miejsce, więc ja tutaj zrobię szyby, może niekoniecznie z tego koloru. Lepiej chyba wyglądałyby całe białe, więc właśnie z nich tutaj skorzystam. E, tutaj również do góry. A drzwi wstawimy na przykład, gdzie mogą być drzwi w sumie? Tutaj mogą być drzwi, no dobra, no to tu będą drzwi, proszę bardzo. Drzwi, e, jeszcze ich nie mam, to na razie tak zostawię. A no i zapomniałbym, że tu jest dziura w podłodze, więc chyba mogę wziąć sobie kwarcową płytę i postawić ją na tutaj na całej długości. E, no i teraz wypełnię tego szybę i zaraz do was wrócę. I co wy na to? Cała bryła jest prawie gotowa. Czy da się w środku mieszkać? Wydaje mi się, że tak. No tutaj jest całe pięterko, Do góry można sobie strzelić małe schody, o mniej więcej gdzieś w tym miejscu, o w tym miejscu, albo nie wiem czy schody, może raczej drabinkę. Drabinka by tu się lepiej sprawdziła. No i mamy normalnie całkiem spore mieszkanko, no nie oszukujmy się, jak na tak mały domek, który wcześniej był, e, to jak dodamy jeszcze drugie piętro, to da się tutaj normalnie mieszkać. Tu może być magazyn, na dole może być łóżko, craftingi, no i po prostu no, tylko by tutaj mieszkać, no. Ale ja oczywiście nie odpuszczę, jeszcze muszę pododawać trochę żywopłotów, bo nie wiem jak wy, ale ja żywopłoty w Minecrafcie po prostu uwielbiam. Czy to są nowoczesne domki, czy to nie są nowoczesne domki, zawsze wstawiam tutaj żywopłoty, bo są fajne. Na przykład tak, no i proszę bardzo, udało nam się w dosłownie pięć minut przerobić domek, który wyglądał tak, na domek, który wygląda właśnie tak. Ja cię, uważam to za mega duży sukces, tym bardziej, że budowałem to kompletnie na spontanie, no i nie wiedziałem, co mi wyjdzie, a wyszło według mnie przepięknie, więc posłuchajcie. Oto dwa domki, które przerobiliśmy na dzisiejszym odcinku, ten e, oraz ten, także dajcie znać, czy wam to się podobało, tak ogólnie, dajcie znać, co sądzicie o tej serii. Jeśli chcielibyście, żebym przerobił więcej tego typu domków, to napiszcie w komentarzach, jeśli chcielibyście inne rzeczy jeszcze zrobić, to też dajcie znać, a ja tego zapomniałem zrobić sufitu, super żelazny, jakby sufit jest kompletnie niepotrzebny, tak mi się wydaje. O, od razu lepiej jak jest sufit, bo przynajmniej nic nie będzie padać mi na deszcz. Wait, wait, chwileczkę, padać na deszcz, padać na głowę, co ja gadam. Także to chyba na tyle. Dziękuję wam mega serdecznie za oglądanie tego odcinka. Pamiętajcie, subskrybujcie ten kanał, subskrybujcie mój prywatny kanał, macie do niego linka w opisie. Łapkujcie ten film, jeśli chcecie więcej. No i co? My widzimy się już jutro w kolejnym odcineczku oraz na live'ikach. Pa, pa, dzięki, że byliście, wbijajcie na Instagrama jeszcze tak swoją drogą. Polecam bardzo serdecznie. Cześć, pa, pa.